Aleksandra Wtorczak, realnews.pl. Jesteśmy na gali Hype MMA. Ze mną Kuba trenuje. Po pierwsze, gratuluję Ci zwycięstwa. Jak Ci się udało pokonać przeciwnika?
Wykonałem swój plan.
<laughs> Czyli plan, którego nie chciałeś mi zdradzić wcześniej, został wykonany.
Tak jest. Dokładnie.
A myślisz, że twój przeciwnik już teraz będzie wiedział, gdzie jego miejsce, że tak to nazwę?
No, jeżeli ma trochę pod tą kopułą jeszcze, to wydaje mi się, że tak.
Bo wiesz, wcześniej rozmawiałam z nim i powiedział mi, że chciałby z tobą rewanż.
A ja nie chcę <laughs> rewanżu z tym gościem, bo był jakiś etap, w którym on się pojawił w moim życiu i już znika, już go nie będzie. Już nie chcę mieć do czynienia z tym gościem, bo on jest gościem, który bardzo mocno kłapie, ja takimi ludźmi nie chcę się otaczać, ani nie chcę. Chcę walczyć z ludźmi, którzy mają pojęcie o sporcie i będę miał przeciwnika, który jest na dobrym poziomie.
A masz kogoś już na oku, kto by ci tam pasował?
Nie, nie mam, nie mam. Na razie się skupiam skupiałem się na tym, co było teraz, skupiam się teraz na treningach i jeżeli będzie szansa kolejna pojawić się na jakichś innych galach, na przykład Fame, byłoby super. To znaczy na przykład, no głównie Fame, jakby mi się udało dostać do Fame'u, to będzie przeciwnik, będziemy myśleć.
A co ty tam w ogóle robisz oprócz TikToka?
Znaczy ja na TikToku głównie się nie skupiam, ja się głównie skupiam na Instagramie i TikToka używałem tylko i wyłącznie po to, żeby budować sobie zasięgi na Instagramie i nigdy się nie skupiałem na TikToku.
A na Instagramie, budujesz tylko na Instagramie swój wizerunek jakby, a oprócz Instagrama czymś się zajmujesz, czy tylko to jest takie główne twoje źródło utrzymania i...
Moim źródłem utrzymania nie jest ani Instagram, ani TikTok. Mam sobie tam taki fajny, malutki biznesik i to jest moim głównym utrzymaniem, ale mam nadzieję, że zacznie coś startować z Instagramem.
A jaki biznesik?
A nieważne.
Ale ty jesteś, kurczę, nie można nic wyciągnąć z ciebie. A jak powiedz mi, bo widziałam, że się zaręczyłeś niedawno. Kiedy ślub?
Kiedy ślub? Niedługo, niebawem. Wszystko spokojnie. Na wszystko przyjdzie czas, o tak.
A ta nowa arena zaskoczyła cię wracając do walki?
Nie, no bardzo mi się tam podobało, fajnie.
Lepiej niż byłoby w oktagonie, myślisz?
Kurczę, nie stałem nigdy w oktagonie, ale wydaje mi się, że to było coś takiego fajnego. Nie, no wydaje mi się, że chyba wolałbym walczyć w takiej, jak to nazwać, w takim, no w takiej arenie.
6 na 6, nie?
No.
Coś takiego. A jakby ci przyszło do fejmu, no to jednak tam będzie oktagon.
To się przygotujemy pod oktagon.
No dobra, no to teraz będziesz trenował treningi i na tym się przede wszystkim skupiasz, tak?
Tak. Będą teraz treningi, treningi, treningi.
A jeszcze chciałam cię zapytać o to, co się stało na media trening, co tam się rzuciliście sobie troszeczkę z przeciwnikiem do gardła.
No bo wiesz, on naruszył moją przestrzeń osobistą, za blisko się zbliżał.
Tylko odepchnąłem.
A coś chyba jakieś padły słowa też.
A nie wiem, czy tam coś padło, nie pamiętam. Coś tam, on tam coś tam kłapał. Jedyne, co on potrafi to powiedzieć, to no, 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 tak, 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 no, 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 tak, tak, tak.
Słuchaj, Kuba, to dziękuję ci bardzo. Jeszcze raz gratuluję wygranej i powodzenia dalej.
Dziękuję bardzo.